Witam. Słuchajcie, przyszedł czas, że skalarki muszą już trafić do Was. Zatem czas zacząć sprzedaż tych skalarków. Myślę, że są już odpowiednio duże, odpowiednio wyrośnięte, żeby móc już zaistnieć, że tak powiem, w nowym domu. Zatem dzisiaj w godzinach wieczornych utworzę aukcję, no powiedzmy na godzinę 20 na OLX-ie, gdzie zacznę sprzedawać te rybki. Powstanie tam po prostu ogłoszenie z tymi właśnie rybkami. Rybki będą w cenie 25 zł za sztukę. Jeżeli ktoś chce kupić na miejscu, jak najbardziej proszę do mnie dzwonić, się umawiać. Można podjechać i je ode mnie kupić. Jeżeli ktoś chce z wysyłką, to proszę mi na aukcji na OLX-ie napisać, ile chcecie sztuk. Wówczas ja sporządzę specjalnie dla Was konkretną ofertę i trzeba będzie po prostu przez OLX-a to sobie z wysyłką kupić. Co do rybek, słuchajcie, co do sprzedaży wysyłkowej, no nie będzie czegoś takiego jak rezerwacja. Będzie coś na zasadzie jak to pierwszy, to lepszy. Dlatego no powiedzmy daję te 2 godziny, żeby ten film trafił do jakiejś większej liczby ludzi, żeby potem nie było, że ktoś nie obejrzał film następnego dnia. Aczkolwiek nie wiem, na ile rybek starczy, jest około 80 sztuk, z czego chyba nie wszystkie sprzedam, że tak powiem, w pierwszej partii, no bo nie wszystkie, że tak powiem, równo urosły. Na początek wiadomo, pójdą te większe. Co do tego większe, mniejsze, to też mi pisaliście, żeby nie było tak, żeby na przykład, zresztą ja sam o tym wiem dobrze, że nie ma co brać na przykład samych największych, tak, bo może się okazać, że największe dorastają zazwyczaj szybciej samce i żeby się nie okazało, że ktoś będzie miał, nie wiem, same samce, więc ja będę starał się miksować takie mniejsze z takimi, nazwijmy to, większymi. Już Wam pokazuję na przykład, co to jest większy, co to jest mniejszy. No zobaczcie na przykład tego. Tu jest bardzo ładny, duży osobnik i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jest to raczej samiec.
Ale na przykład o, tutaj mamy już takich trochę mniejszych kilka osobników. Nie wszystkie po prostu równo rosną, mimo tego, że wszystkie żyją w tych samych warunkach, wszystko tak samo je. Więc podejrzewam, że jakieś tam takie znaczenie może mieć. Ja nie będę za bardzo, że tak powiem, przypatrywał się tym, jakie się sztuki łapie, po prostu jakie się złapią, takie będą. One są mniej więcej wszystkie takie same. Nie ma tutaj ryb z jakimiś wadami rozwojowymi. Nie ma ryb, nie wiem, żeby, nie wiem, miały jeden pas więcej, albo jeden pas mniej, albo gdzieś ten pas się w połowie kończy, bo taki tekst też gdzieś widziałem, że może tak być. Ale tutaj tak wcale nie ma, więc nie będę, że tak powiem, konkretnie tam łapał. Słuchajcie, ja zrobiłem już kilka prób. Może wiecie, może nie, już kilka skalarków pojechało. Robiłem też z innymi rybami próby, mniej więcej wiem już, jak to wysyłać. Także nie będzie z tym problemów. Przygotowałem też sobie kilka styroboxów, jest z tym kupa roboty. No niestety. I słuchajcie, co do styroboxów. Okazało się, że no nakład pracy i koszta są nieco większe niż to pierwotnie policzyłem. No i taka wysyłka, przygotowanie po prostu tej paczki będzie kosztować nie 10, tak jak wcześniej myślałem, tylko niestety no 15 zł, te parę złotych musiałem dodać, ponieważ okazało się, że trochę więcej mi tego materiału idzie niż pierwotnie zakładałem. No trudno, no jeżeli ktoś chce ponieść te dodatkowe 5 zł, no to chce, jeżeli nie, no to bardzo mi przykro. No niestety, no tak wyszło, ja też myślałem, że trochę taniej będzie, ale niestety tak nie jest. Dobra, cały czas możecie obserwować rybki, jak wyglądają w tym akwarium, no i mniej więcej jakiej są jakości. Zresztą te rybki znacie od samego ich urodzenia, bo jak wiecie, od momentu składania ikry praktycznie możecie je obserwować i mniej więcej wszystkie etapy oraz czas, w jakim rosną. Od czasu, kiedy rybki są już odrobaczone, minęło około tygodnia, a od tego czasu nie podaję mrożonek oraz żywego pokarmu, żeby potem nie było, że zarobaczyłem na nowo odrobaczone ryby. Chociaż część z Was twierdzi, że niepotrzebnie w ogóle je odrobaczałem. Być może, ja też tak sądzę, że być może jest to niepotrzebnie odrobaczone, ale na pewno to nie bardzo zaszkodzi. No i dobra, jak widzicie, rybki mają apetyt, wcinają śmiało.
Co do samej wysyłki, słuchajcie, no to ja pierwszą partię rybek wyślę w poniedziałek. Zobaczę jeszcze, ile mi się uda ich, że tak powiem, wysłać, bo już zrobiłem sobie taką małą próbę, wysyłałem 3 paczki i wierzcie mi, że zrobienie takiej paczki z tymi rybami i wyłapanie ich stąd, no to jest dobre pół godziny, a no ja też chodzę do pracy, więc nie wiem, będę musiał chyba 4 rano wstać w poniedziałek, żeby te paczki robić i żeby, nie wiem, o 7 trafiły do paczkomatu, tak? Co do wybierania, słuchajcie, paczek z paczkomatu, to u mnie jest różnie, jednego dnia jest o 11, drugiego dnia jest o 17, więc ciężko powiedzieć, ale mniej więcej wszystkie paczki, jakie do tej pory wysyłałem, docierały następnego dnia. Również różnie, do jednych przychodziły o 10, a do innych koło 17, 18. Nie ma na to reguły. Ale w każdym razie wszystkie dochodziły. Już mniej więcej wiem też, jak robić to, żeby paczka była w pionie. Wystarczy po prostu na paczkę nakleić etykietę od góry. Też mi jeden z widzów napisał. Pozdrawiam go serdecznie. Przetestowałem faktycznie tą metodę, jeżeli etykieta jest naklejona od góry, paczka jedzie etykietą do góry. Dlatego, że wszyscy kurierzy tak sprawdzają, dlatego, że wszystkie linie sortujące mają czytniki tych skanerów od góry, także to takie na przyszłość dla wszystkich, jeżeli chcecie dobrze wysłać, no to ta etykietka, taka ta naklejka, którą ja naklejałem góra, to ona dla nich nic nie znaczy, dla nich znaczy to, gdzie jest naklejona etykieta. Tak podejrzewam, że taśma z napisem ostrożnie nie rzucać też niewiele znaczy. No ale w każdym razie wszystkie ryby do tej pory, które wysłałem, doszły w bardzo dobrej kondycji następnego dnia, więc nie ma co się przejmować. To nie jest jakaś taka wielka, że tak powiem, podróż dla nich. No i dobra, także podsumowując, dzisiaj koło 20 ja uruchomię aukcję na OLX-ie. Słuchajcie, trzeba sobie tą aukcję znaleźć. Ja nie będę podawał żadnych linków. Jeżeli ktoś chce, to znajdzie. Znalazło mnie przez te parę lat tyle ludzi, gdzie się nie spodziewałem, więc myślę, że to nie jest problem znaleźć kogokolwiek, zwłaszcza że ma się całkiem sporo danych na ten temat, na temat tejże sprzedaży. Tak jak mówię, kto pierwszy, ten lepszy, zobaczę. Postaram się w pierwszy weekend wysłać około 10 paczek. Nie wiem, jak to jeszcze, ile, że tak powiem, rybek zejdzie w tej pierwszej partii, bo nie wiem, po ilu sztuk będziecie zamawiać. W każdym razie, jeżeli chodzi o takie zamówienia, to minimalna liczba ryb, jakie będę chciał sprzedawać, to są co najmniej 4 sztuki. Nie będę się tam rozdrabniał na 2 sztuki, czy tam pojedynczo, to nawet na to nie liczcie. Co najmniej 4 sztuki trzeba będzie wziąć, jeżeli chcecie, z wysyłką.
No i dobra, w tym odcinku to tyle. Zatem do zobaczenia. No i mówię tak jak mówię, kto chce, to mnie znajdzie. Ja zapraszam na OLX-a. Cześć!